Cześć, witajcie. <clears throat> Z tej strony Adam Łuczko, czyli Janusz Biznesu. Dzisiaj chciałbym poruszyć taki dosyć, dosyć może oczywisty, przez wielu razy, przez wiele osób komentowany temat. I myślę, że już wiele tutaj kwestii, które dzisiaj powiem, mogło się powtórzyć, ale mam też kilka refleksji, <clears throat> przemyśleń na temat, na temat tego, o czym dzisiaj będziemy mówić, czyli o złocie. Czyli dlaczego złoto jest i na razie będzie <clears throat> najbezpieczniejszą inwestycją według mnie. Zacznę może od samej genezy złota i od tego, dlaczego, dlaczego w ogóle warto rozważyć takie, taką inwestycję. Mam tutaj, przygotowałem sobie notatki. Każda waluta papierowa jest oparta na zaufaniu do emitenta. Nie wiem, czy to trzeba tłumaczyć, ale w dużym skrócie chodzi tu o to, że jeśli mamy sobie złotówki, to mamy N B E P. Jeśli mamy euro, mamy E B C. Jeśli mamy um, dolara amerykańskiego, mamy Fed. Czyli my ufamy w pewnym sensie emitentowi, że wartość tego pieniądza będzie taka, jaka jest uzgodniona przez nas wszystkich. Teoretycznie mógłbyś powiedzieć, że ze złotem jest podobnie. No dobrze, tylko że <clears throat> jak to jest, że jeśli chodzi o złoto, to tego złota wydobywa się jakaś tam konkretna ilość co roku i tej ilości, nawet jeśli by można było ją zwiększyć, to ona spowodowałaby automatyczny wzrost ceny ze względu na to, że wydobycie większej ilości byłoby na tyle nieopłacalne, że musiałby ten kruszec więcej kosztować. Mało tego, na ten moment jest to, złoto jest rzeczą, materią, która, która nie ma odpowiednika w sztucznym, w sztucznym zamienniku wytworzonym przez człowieka. Jeszcze. No i jej zasoby są, <clears throat> nie odnawiają się i skończą się w jakiejś przyszłości. W związku z tym, jeśli coś jest skończone, to e, wartość tego e, będzie szła do góry ze względu na to, że populacja Ziemi będzie się powiększać, więc e, jest to proste ryn- prawo rynku, e, popytu i podaży. Co dalej?
Tak jak przed momentem wspomniałem, kopalnie mają swoją wydolność, ale mają ograniczone zasoby. Dalej. Tutaj chciałbym po-, poruszyć przykład tego, co spotkało Ukraińców, ponieważ bardzo dużo osób, które przybywało do nas do Polski z Ukrainy, miało niebywały problem. Mieli swoją walutę, mieli hrywnę. Z tą hrywną wjechali do Polski. No i ta hrywna okazało się, że, <clears throat> że za bardzo nikt, nikt tutaj tej hrywny nie chce przyjmować, bo e, kto by miał przyjąć tę hrywnę, kantor czy bank, jeśli nie wiedzą, czy ta waluta nie upadnie za parę miesięcy, bo może, może Ukraina po prostu nie da rady e, wygrać z Rosją. I co, co wtedy by się zadziało? No, ten bank albo kantor byłby te pieniądze e, po prostu w plecy. E, sytuacja miałaby się zgoła inaczej, jakby taki Ukrainiec zamiast hrywny przywiózł po prostu złoto. Um, bo w tym momencie nie dość, że nie straciłby na wymianie kursowej tyle, ile stracił przy wymianie na przykład na, z hrywny na złotówkę albo z hrywny na eurodolar, co ze złota na jakąkolwiek walutę świata. I teraz tak. Historia, która stoi za złotem, nie jest równa praktycznie żadnej walucie. Nie było poszukiwaczy euro kilkaset lat temu, a złota byli od początku znanej nam historii. Czyli to, co powiedziałem na samym początku. Za złotem stoi długa historia. Myślę, że fundamenty, których nie jest w stanie nam dać żadna inna obecna w pewnym sensie waluta albo nośnik wartości. No bo nawet jeśli chodzi o dolary, no to słyszeliśmy oczywiście w westernach o dolarach, ale jeszcze przed westernami e, oczywiście złoto było tą, um, tą walutą wyższą, nie mówiąc o e, <clears throat> linku złota, e, gdzie po prostu w Ameryce doszło do tego, że w pewnym momencie Ameryka nie dawała rady wy, wypłacać ekwiwalentu um, złota z dolarów i to się skończyło. Osoby, które <clears throat> cokolwiek wiedzą na temat złota, to powinny to, to wiedzieć. Ja na ten temat będę mógł od, nagrać oddzielny materiał, ze względu na to, że uważam, że i tak w paru, parunastu minutach nie zmieszczę się ze wszystkim, ponieważ temat złota jest bardzo, bardzo szeroki. I też um, chcę powiedzieć, że będzie jeszcze jeden odcinek na temat tego, gdzie i jakie złoto kupować, w jakich nominałach, czy lepiej sztabki, czy, czy monety i tak dalej, i tak dalej, i od czego to jest zależne. Ale o tym później.
E, Co jest dalej? To jest, myślę, że bardzo proste, ale myślę, że należy to powiedzieć, czyli złoto jest odporne na inflację, więc przenosi wartość Twoich pieniędzy w czasie. Jak weźmiecie sobie wykres um, um, złota na przestrzeni ostatnich pięciu do dziesięciu lat, to zobaczycie mniej więcej, jak ono zyskiwało na wartości i w momencie, jeśli popatrzycie sobie na inflację, to zawsze będziecie mieli inflację plus jeszcze jakiś dodatkowy zysk. Obecnie jak patrzę na wykres złota w ciągu year to year, to mamy, to mamy około, z tego co pamiętam na ten moment, jedenaście procent wzrostu, czyli pokryło nam się to z realną inflacją. Nie będę mówić tutaj o jakichś tam bujdach prawionych przez rząd. Także myślę, że jeśli ktoś by miał mieć pieniądze, żeby je po prostu przechowywać, to jest to jak najbardziej bardzo fajna forma przechowywania. Zależność złota polega na tym, że jest w miarę stabilne w czasie, w czasach spokojnych i rośnie w, rośnie w czasach niepokoju, jak na przykład epidemia czy wojna, co widać po ostatnich dwóch latach na wykresie. Czyli um, <clears throat> złoto ma to do siebie, że w momencie jak mamy czasy pokoju, to inwestorzy od niego odchodzą. Dlaczego z niego odchodzą? Bo złoto jest nudne, nie daje wysokich zysków, takie, które teoretycznie można uzyskać na innych formach inwestycji, a zyskuje w momencie, jak są czasy niepokoju. I z czego to wynika? Jak są czasy niepokoju, to ludzie masowo uciekają z różnego rodzaju inwestycji typu papiery mm, wartościowe, typu różnego rodzaju bitcoiny i tak dalej. Jak zobaczycie na, na wykresy akcji, jak to wygląda pod względem e, właśnie chociażby bitcoina, a złota, to zazwyczaj jest tak, że w czasach niepokoju tego typu aktywa tanieją, a jeśli chodzi o złoto, to ono drożeje, ponieważ przypływa do niego większy kapitał. Jeśli chodzi o kwestię dla prepersów tak zwanych, złoto jest super dla osób, które obawiają się wojny, ponieważ w małej monecie jesteście w stanie przechować dużą wartość nabywczą. Nie chcę mówić, co możecie zrobić z taką monetą w momencie, jak działoby się coś złego, ale wydaje mi się, że, <laughs> że jest to dużo lepsze rozwiązanie niż chowanie plików banknotów bądź jakichś innych rzeczy. Także nad, to, nad tym też warto się zastanowić. I powiem tak, jeśli chodzi o podsumowanie, um, Złoto jest nudne. To trzeba przyznać, po prostu no, kupujesz sobie kawałek metalu i wsadzasz go do sejfu. Tutaj nie ma czegoś takiego, że będziesz miała wahania dwadzieścia do trzydziestu procent w ciągu roku i albo staniesz się bankrutem, albo, albo milionerem. Nie. E, według mnie dlatego też złoto nie pociąga młodych ludzi, bo młodzi ludzie pragną emocji, a w złocie emocji nie ma, przynajmniej według mnie. E, nie można też na nim zarobić dużo w krótkim czasie. Tak jak wcześniej wspomniałem, jak na przykład w bitcoinie czy, czy na akcjach. Jednak dla osób z brakiem wiedzy finansowej, które chcą przechować swoje pieniądze, nie znam obecnie lepszej formy lokowania pieniędzy. W związku z tym mam nadzieję, że to Wam dało trochę do zrozumienia i że to, um, i że to będzie dla Was wystarczające, żeby wiedzieć, w co inwestować. A wracając jeszcze do kwestii tego, co chciałem powiedzieć wcześniej, jeśli chodzi o kwestię w co dokładnie, kiedy i dlaczego, e, jeśli chodzi o złoto, nagram oddzielny odcinek, a myślę, że w niedługim czasie pojawi się na kanale. Dzięki bardzo, trzymajcie się, cześć!